Kiedy pisałam książkę P R L się śmieje, kiedy szykowałam ją do druku, stanęło przede mną zadanie wybrania fotosu, który zdobiłby okładkę tej książki. Ja wówczas nie miałam żadnych wątpliwości, że powinna być to fotografia z rejsu. I całą tą prelekcją będę starała się udowodnić znaczenie tego filmu. Mogłam wybrać fotosy, które przedstawiały najbardziej zapadające w pamięć postacie kaowca, filozofa, sędziego. Mimo to zdecydowałam się na fotografię, która ukazuje bohatera zbiorowego tej komedii. Kiedy, jeżeli Państwo sięgną do książki P R L się śmieje, zobaczą na okładce pasażerów statku, którzy odpoczywają na niemal równo ułożonych leżakach i mają takie nietęgie, żeby nie powiedzieć krzywe, gombrowiczowskie gęby, gęby, z którymi nigdzie nie mogą uciec, bo teren jest zamknięty. I wybrałam to zdjęcie dlatego, że wydaje mi się, że po drugiej stronie ekranu publiczność mogłaby wyglądać w sposób analogiczny, ale tak naprawdę w tej fotografii urzekł mnie, urzekło mnie połączenie dwóch sprzeczności, o których pisałam w historii polskiej komedii filmowej, a mianowicie wolności, która nam się kojarzy z czasem wolnym, z rekreacją, z prywatną podróżą po Wiśle, połączenia tej wolności z przymusem. Z przymusem, do któremu się podporządkowują w taki wewnętrzny sposób pasażerowie tego statku. To się nazywa świętowanie rocznicy kapitana, nie bardzo wiadomo o co chodzi. Ale połączenie wolności i przymusu chyba dobrze opisuje to, z czym mamy do czynienia, jeżeli chodzi o polską komedię w P R L-u. Kiedy książka wyszła, moi znajomi specjaliści z pewną ironią, z dużym poczuciem humoru komentowali styl, w jakim pisałam o polskiej komedii filmowej. I rzeczywiście trudno jest pisać w sposób poważny o czymś tak przekomicznym. Mimo to starałam się zachować ową naukową powagę. I wówczas dowcipkowali sobie, komentując tę książkę w stylu filozofa z rejsu Andrzeja Dobosza, zachowując ten jego taki monotonny ton, który Państwo znają z wejścia do wody razem z Kaowcem i z poetą. Dowcipkowali w stylu, tutaj parafrazuję cytat z rejsu, z książki wyłania się idea sztuki komediowej, jakiej jeszcze nie było, jako synteza różnorodnych, sprzecznych ze sobą wartości. I to jest ironiczne, komiczne, ale jest w tym ziarno prawdy, skoro mówiłam o owych sprzecznościach wolności i przymusu. Ucieszyłam się, że przypadło mi w udziale, przypadła mi w udziale prelekcja właśnie do rejsu i hydrozagadki, ale zarazem uświadomiłam sobie, że właściwie dla prelegentki takie filmy to są pułapki.
Są pułapkami właśnie ze względu na to, że ich autorzy wykazali szczególną y, czułość ucha y, dla nowomowy, dla sztucznego języka, dla języka, który skostniał w schematach, które nie oddają już dokładnie naszego procesu myślenia. I rzeczywiście Rejs razem z mową filozofa Andrzeja, granego przez Andrzeja Dobosza daje taki katalog, przegląd rozmaitych odmian polskiej Newspeak. Właściwie okazuje się, że nowomowa zainfekowała wszystkie odmiany polszczyzny, urzędową, naukową, artystyczną. Z czego rzeczywiście najbardziej komiczna, i to staram się w książce podkreślić i, i myślę, że główną satysfakcję oglądając Rejs czerpiemy właśnie z tej odmiany nowomowy, którą byśmy nazwali Zagłowińskim nowomową ludyczno-komiczną. To jest taka odmiana nowomowy, która pobrzmiewa szczególnie w tych rytuałach towarzyskich siderowskich i mamoniów. Państwo z pewnością te fragmenty uznają za najbardziej kultowe z Rejsu. Jeżeli chodzi o hydrozagadkę, tam również mamy do czynienia z zapisem pewnego sztucznego języka. Bohaterowie rozmawiają ze sobą w sposób sztuczny, ale nie jest to sztuczność, nie jest to nowomowa podsłuchana, tak jak w przypadku Rejsu. W hydrozagadce ten efekt sztuczności języka został osiągnięty dzięki, dzięki takiej odautorskiej decyzji Kondratiuka, żeby uczynić dialogi w tym filmie taką mozaiką różnych odmian języka. Mamy tutaj język typowy dla chmurek komiksowych, mamy elementy mowy propagandowej i mamy również, co jest szczegól-, co budzi szczególną uciechę, mam nadzieję, publiczności z przygotowaniem humanistycznym, mamy tam cytaty z literatury wysokiej i z pewnością Państwo rozpoznają cytaty z Hamleta, z Fausta, które zestawione z, z mową trawą, z mową propagandową i, i w takiej poetyce komiksu rzeczywiście robią kapitalne, komiczne wrażenie. Zdawszy sobie sprawę z tego, że Rejs i hydrozagadka są dla mnie, dla prelegentki pułapkami, to mogę mieć tylko nadzieję, że w tej żywej mowie do Państwa uda mi się pewnych schematów językowych mimo to uniknąć. Te filmy są na dzisiaj właściwie idealnie dobrane w tej parze. Dużo je łączy, troszkę je dzieli i o tym teraz będę chciała Państwu powiedzieć. Co je łączy? Widzę, że Państwa program dobrany jest przede wszystkim według dat powstania filmów. I tutaj rzeczywiście mamy czas realizacji rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty. I to jest ważne, jeżeli myślimy o miejscu komedii w historii polskiego filmu, żeby sobie uświadomić, że te filmy powstały zanim Stanisław Bareja został królem peerelowskiej komedii, królem polskiego absurdu. W tym czasie, kiedy powstawał Rejs, kiedy powstawała Hydrozagadka, Stanisław Bareja był znany głównie jako twórca komedii muzycznych, a pojęcie bareizm nie oznaczało bynajmniej tego, tej jakości komediowej, z jaką łączymy to pojęcie dzisiaj, ale oznaczało filmowy kicz, rozrywkę nie na najlepszym poziomie i estetycznym, i intelektualnym. Także trzeba powiedzieć, że Hydrozagadka i Rejs w stosunku do serii komedii Barei ze Stanisławem Tymem, z Jackiem Fedorowiczem, z Wojciechem Pokorą, Te, te komedie wyprzedzają te serie z lat, z drugiej połowy lat siedemdziesiątych. Łączy te filmy, to dzisiaj będzie w, wyjątkowo widoczne, jeżeli obejrzą je Państwo jeden po drugim. I w Rejsie, i w Hydrozagadce powtarzają się takie ikonograficzne motywy stateczku płynącego po Wiśle. W dialogach pobrzmiewa dialektyka Hegla i to nie tylko w Rejsie, ale proszę zwrócić uwagę, gdzie do Hegla, który z bohaterów Hydrozagadki odwołuje się także do, do filozofii Hegla. Także takie ukończe, ukąszenie heglow, heglowskie łączy te komedie. Łączy je niewątpliwie ponadto skala szyderstwa. Mamy jedne z najbardziej prześmiewczych, szyderczych obrazów polskiego kina. To, co je dzieli, to przede wszystkim skala oddziaływania. Rejs jest właściwie takim idealnym filmem, który wypełnia filozofię wpisaną w program Akademii Filmu Polskiego, a mianowicie taki punkt wyjścia, żeby opowiadać historię polskiego kina nie przez twórców, nie przez szkoły, nie przez formacje, kierunki, ale żeby ją opowiadać przez wybrane filmy. Wówczas ta opowieść musi być ukierunkowana na takie filmy, które były filmami wydarzeniami. I Rejs takim filmem był i można powiedzieć jest. To jest film, który swoim rezonansem objął ponad trzydzieści lat dwudziestego wieku i, ten, i czujemy to oddziaływanie do dziś. Film, który był wydarzeniem już zanim ruszyły zdjęcia, który stał się wydarzeniem w trakcie realizacji i który zyskał bardzo szeroką recepcję tuż po premierze. Film kilkakrotnie wprowadzany na ekrany polskich kin, za każdym razem z jakimiś trudnościami. I wreszcie film, który został ukoronowany jako naj, największy polski film kultowy u kresu dwudziestego wieku. I tutaj co do owej kultowości, to mogłam przypomnieć, że na festiwalu w Kazimierzu Dolnym w dziewięćdziesiątym ósmym roku film Rejs został uhonorowany tytułem kultowego filmu wszechczasów. Rok później czasopismo Polityka ogłosiło wśród czytelników ankietę na najciekawsze filmy dwudziestego wieku, najciekawsze polskie filmy dwudziestego wieku i tutaj, tutaj również Rejs zajął pierwsze miejsce. Więc można powiedzieć, że film, który był wydarzeniem w swoim czasie, dzięki tej popularności i kultowości niemal stał się filmem nieśmiertelnym. Czyli z jednej strony mamy film z siedemdziesiątego roku, a z drugiej strony mamy film, który opowiada nam o wieku dwudziestym. W porównaniu z Rejsem Hydrozagadka jest dużo skromniejszym filmem. Scenografia może nawet bardziej interesująca, ale w zamierzeniu już to był film, który miał być filmem skromniejszym, filmem telewizyjnym i wreszcie takim filmem, który nie znajduje dla siebie w historii polskiego kina kontekstu. Także kiedy dzisiaj będziemy oglądali Hydrozagadkę, to raczej nie dlatego, że myśli, że, że, żeby pokazać coś typowego dla kina polskiego początku lat siedemdziesiątych. To jest film zupełnie wyjątkowy, nie, tak jak mówię, nie znajdujący dla siebie łatwego kontekstu w, w polskiej kinematografii. Co więcej, w twórczości samego autora, Andrzeja Kondratiuka, jest to również film jakby na antypodach estetycznych jego twórczości. Czy, czy spojrzymy na makabreski sprzed Hydrozagadki, czy na kino autorskie realizowane z Igą Cembrzyńską na prowincji, na odludziu, te kolejne filmy realizowane do dziś. Także film nieprzystający, film wyjątkowy. Także właściwie mogłam powiedzieć, że to jedyna niewspółmierność między ogląda- dzisiaj w, w tymi filmami, które mamy w planie do obejrzenia.